Nikt nie szanuje frajera. Co to miało być?
Nieważne, nie spoileruj odcinka. Generalnie wczoraj porozmawialiśmy sobie o pushbackach, za które Polska musi płacić być może, jeśli przegra sprawę w sądzie, polskim sądzie, obywatelom z nie wiadomo jakich krajów, nie wiadomo skąd, nie wiadomo nawet z jakiego kontynentu, ponieważ chodzi o te pushbacki osób z białoruskiej granicy. Teraz, jak się okazuje, ci sami ludzie pushbackują sobie Ukraińców do morza i policjant jeszcze nie ma nic do tego. Proszę, Aniu, wprowadź widzów w temat.
<clears throat> Młodego mężczyznę oskarżono o zepchnięcie Ukraińca do lodowatej wody w Malmö. Media twierdzą, że jest to pewnie miało być imigrant z Bliskiego Wschodu, znany z filmu na TikToku, na którym uczył policjanta arabskiego tańca. Rzecznik policji regionu południowej Szwecji nie skomentował sprawy.
<laughs> A ja ci tutaj zmieniam.
Mhm.
To dawaj.
No już przeczytałam wszystko.
Aha. <laughs> Dobra, generalnie skandaliczna sytuacja. Mogło się to skończyć źle. Na szczęście człowiek przeżył, więc można się już z tego śmiać, czy nie?
Znaczy jak przeżył, to można, nie? Bo ja miałam wątpliwości, czy to jednak pushback, czy nie pushback, ale jak przeżył, to jest luz.
Okej.
Uważam, że się reklamy będą wyświetlać.
Ja pierdzielę, dobrze, że zero, nie?
<laughs>
Kurde. Chyba zainstalujemy adblocka, ale wy nie instalujcie. My zainstalujemy tylko dla tego telewizora, żeby nie wyświetlać jeszcze jakichś reklam, bo zaraz nas zbanują za reklamę piwa. Niby zero, ale kto wie.
No.
Przecież Ziobro jak będzie chciał aresztować, to znajdzie powód. Według portalu Sanyt oskarżonym o zepchnięcie Ukraińca jest młody mężczyzna znany z opublikowanego w styczniu 2022 roku filmu na TikToku, na którym uczy tańczyć umundurowanego policjanta przy arabskiej muzyce. Może zobaczmy, co to za człowiek.
I tu jest afera o to, że on kiedyś nagrał TikToka z policjantem, a teraz wepchnął Ukraińca do wody.
Tak.
A myślałam, że on najpierw wepchnął Ukraińca do wody, a później razem z policjantem tańczyli TikToka.
Dokładnie. Może wytnijmy to, będzie więcej kontrowersji. Najpierw wepchnął, a później tańczył z policjantem. Tak, powiedzmy, że taka jest rzeczywistość i wtedy będziecie mieli zupełnie inny odbiór tej sytuacji. Generalnie zrobił to, znaczy udostępnił to portal Udostępnione Wiadomości, tak się nazywa, bo tutaj przetłumaczyłem to sobie z języka tureckiego chyba, tak? Tak myślę, nie wiem.
Horda, Nasar, policjant, ma... Tak, może być. Bo od razu mi się włączył ten akcent. <laughs>
Na język polski. Tu policja tańczy z oskarżonym za wepchnięcie Ukraińca do wody. No i niestety dali tutaj sobie link do płatnego artykułu, ale spokojnie znalazłem ten artykuł, znaczy znalazłem to ten sam filmik od nich, od udostępnionego jakiegoś typa na innym twicie. Proszę bardzo.
Dobra, może wyłączę muzykę, bo zaraz będzie copyright claim. Może wkleimy tam inną.
To możesz pośpiewać coś.
Tak. Aj, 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 uuu, pokazuję rękę i drugą i jedziemy, jedziemy, patrzcie na mnie, patrzcie na to. Tańczę z policjantem, ha, ha, ha. Nie, po turecku powinienem mówić. I kebab. <laughs> No, tak to wygląda. Jaka jest geneza tego filmiku? Tego nie wiem, czy faktycznie on już wtedy był oskarżony, czy to był jakiś podejrzany, bo skąd on się w ogóle tam wziął, z jakiego powodu on tańczy akurat z tym policjantem.
I czemu to o tym napisali w artykule, to może przeczytajmy artykuł, to może się dowiemy.
No, ale ten artykuł jest ten płatny.
W Interii. Aha, no pod koniec listopada 2022 roku ukraiński kierowca ciężarówki, oczekując na zlecenie, łowił ryby w porcie Sydkajen w Malmö. Nie spodobało się to pięciu młodym mężczyznom, z których jeden zepchnął Ukraińca do lodowatej wody, a inne zdarzenie nagrał telefonem. Czyli zrobił mu pushback do Ukrainy. Na Ukrainę.
I inny zdarzenie nagrał telefonem.
Kurde.
Powiedziałeś inne zdarzenie. Tak jakby <laughs> robił to, a drugi nagrywał sobie kota.
No, każdy sobie tego newsa może dzisiaj zinterpretować, jak mu się chce. Kierowca z trudem wydostał się... Oni piszą źle po prostu. To nie jest moja wina.
Ale tak jest często w newsach pisanych na już, jak ktoś chce mieć pierwszego newsa, no i na przykład tutaj Interia, no to piszą tak, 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 ciach, wrzucają.
Jesus.
Jak będą im to wytykać w komentarzach, no to wtedy dopiero poprawią.
Powinno być, że kierowca z trudem wydostał się na betonowe nabrzeże, doznał hipotermii oraz odmrożeń. Byłem bliski śmierci, zeznał poszkodowany.
Mające 800 tysięcy odsłon wideo wywołało pozytywne reakcje, ale również debatę na temat metod pracy policji w borykającej się z przestępczością Szwecji, czyli to szwedzki język. Atak na ukraińskiego kierowcę na nowo rozpoczął tę dyskusję. Rzecznik Policji Regionu Południowej Szwecji potwierdził autentyczność nagrania. Film powstał w Malmö, w ważnym miejscu spotkań młodzieży. Obecność tam jest częścią naszej pracy, podkreślił. Norling nie chciał jednak odnieść się do sprawy oskarżonego 21-latka, zasłaniając się toczącym się przed sądem procesem. W Szwecji centra zajmują się edukacją trudnej młodzieży, prowadzą programy resocjalizacyjne, w tym mające pomóc zerwać z grupami przestępczymi. No bo gdyby to nie był jakiś podejrzany człowiek, no to to, że policjant sobie z nim tańczy, raczej byśmy mieli pozytywne odczucia o tym, nie? Że fajny policjant, wyluzowany.
No, ale ten policjant był na specjalnym zgromadzeniu, gdzie były prowadzone programy resocjalizacyjne. To wiedział, z kim tańczy i czy to naprawdę jest coś złego, że tam z nim tańczył? Pojechał do młodzieży trudnej, którą trzeba zresocjalizować.
Tak, no. A teraz robią aferę i zobaczmy.
Nie rozumiem, w czym afera i w ogóle nie rozumiem, jak można było połączyć te wątki, nie?
Portal Samnyt połączył.
Interia.
I proszę bardzo, jak teraz określają tego policjanta, bo połączył wątek z listopada i ten z tańczącym policjantem z trudną młodzieżą, chociaż nie wygląda mi na Szweda ten,
Jak nie? Chociaż jak dla mnie bardziej na Francuza.
albo Niemca.
<laughs> Prawdziwy, rodowity Niemiec.
Taki trochę Schmidt. Nikt nie szanuje frajera, napisał Smok. Wielki kurwa skandal, Goran A. Cholera, on jest do tego zdolny, błazen, nic dziwnego, że ludzie w dzisiejszych czasach nie mają zaufania do nich, czyli do policji. To jest kompletne oszustwo, oszustwo, oszustwo. Patrz. I to już jest LGBT flaga. Powinien być natychmiast zwolniony. Wysypisko, taniec i lodzik. W ten sposób zyskujesz szacunek gospodarza. Dobry Boże, co za zupełnie niepotrzebna udawana policja jest w tym kraju.
No.
Są filmiki na YouTubie, TikToku, w których przykładowo ktoś podchodzi do policji, nawet w Polsce. Ostatnio jest taki gościu, nie pamiętam jak on się nazywał, ale robi takie TikToki i shortsy, że podchodzi do ludzi i każe im podnosić jakieś ciężary i za to im płaci. I dba tak niby o ich tężyznę fizyczną czy coś, nie wiem czy kojarzysz gościa. Stoi pod galerią handlową, w galerii handlowej ma jakieś tam hantelki, jakieś te ciężary. No i bierze na przykład jakiegoś dwunastolatka i mówi mu, ty za każde podniesienie tego ciężarka dostaniesz tam złotówkę, nie?
Kondycję.
I podnosi tam 60 razy, to 60 złotych mu daje. I zrobił tak z policją na przykład, że podbił uwagę właśnie do radiowozu i z radiowozu wyszli policjanci i na tym się podciągali, na drążku. No i komentarze były same pozytywne. I teraz jakby się okazało, że ten gościu jest przestępcą i popchnął kogoś do morza, to na tych samych policjantów nagle byłby hejt? No to jest troszkę takie...
No, ostatnio widziałam filmik, jak nie wiem, czy to nie w Szwecji też przypadkiem, na Twitterze, jak gość, szedł taki dziadek parkiem i ci prawdziwi Szwedzi, ci czarni, tak go bili po głowie z liścia, a oni chcą się tu wpychać przez granicę i jeszcze nas sądzą o pushbacki.
Nie no, każdy czasami kogoś bije po głowie i zabija. Każdy naród. To nie jest tak, że tylko jeden, nie? Polacy też są tacy sami.
Mówisz tak, że każdy czasami kogoś bije na ulicy. No ja nie biję kogoś czasami po ulicach.
Tak. Każdy naród. Jestem przekonany, że w dowolny język w Google wejdę, wpiszę pobicie ze skutkiem śmiertelnym, dajmy na to, no i znajdziesz w każdym języku, z każdego kraju taką sytuację.
Ale oni nie biją się między swoimi, a my między swoimi się bijemy.
Nie tylko. Polacy też często doprowadzają do utraty życia przez osobę z zagranicy.
No i co? No też się tak dzieje, no dzieją się takie rzeczy. Może rzadziej.
Okej, no to...
<laughs>
No dobra, no to nie wiedzieć. No okej, no to w takim razie czemu my ich nie chcemy wpuszczać? Jakie są obiekcje do tego? Może Lewica ma rację.
No nie, no bo to jest nielegalne i nie powinniśmy wpuszczać osób z zagranicy, którzy nie mają dokumentów.
No dobra, ale jeśli... Ale jak mają dokumenty, to też ich rzekomo nie wpuszczamy.
No tak, no bo nie powinniśmy wpuszczać osób, które...
To powinniśmy ich wziąć wszystkich.
Bo to nie są uchodźcy, uchodźcami są tylko w pierwszym kraju.
No dobra. Ale jak mają, mi chodzi o to, że mają dokumenty i chcą przejść przez granicę, to dlaczego nie powinniśmy ich wpuścić?
Bo nie mają uprawnień do przejścia. Ty też nie możesz sobie wejść na teren, nie wiem, wojska bez dokumentów. No to jest normalne. Nie.
No ale jak mówię, że jak mają dokumenty podrobione, bo podrobione, ale mają.
Czekajcie, czekajcie, niech się obróci w dobrą stronę pompon. Płynę niedaleko, płynę mianowicie tak.
Bo mają podrobione, bo ja widziałam.
No tak, ale nie mają możliwości wejścia tutaj, bo oni tutaj chcą wejść jako uchodźcy, a nie są uchodźcami. Uchodźcami to mogą sobie być na Białorusi. Jeśli Białoruś ich wpuściła, to niech sobie ona da im status uchodźcy. U nas nie mogą być uchodźcami z tego względu, że byli już w pierwszym bezpiecznym kraju. Nie możesz sobie wejść do... Jakbyśmy nie byli w strefie Schengen, to bez paszportu nie mogłabyś sobie wejść do Niemiec. Nie możesz sobie polecieć do Stanów Zjednoczonych. Po prostu są jakieś zasady.
No, ale to każdy naród tak robi, czy to jednak ich tylko?
Kogo?
Tamtych pod granicą?
Ale co?
Nic. No w sensie, że tak stoją pod granicą, to można mówić już teraz, że to tylko...
Ale to nie jest jeden naród, tam są ludzie z różnych narodowości.
No,
O jednym kolorze skóry.
jedno, no, o, to już lepiej.
No.
Czyli mamy tak, że biali nie stoją pod granicą i nie...
No nie, Polacy też mieli przecież problem, jak była wojna, no to też wyjeżdżaliśmy, no i teraz Polaków jest mnóstwo wszędzie, no. I też mogliby nas...
Z namiotami pod granicę do Niemiec prosić o marki.
No też by mogli tak nas nie wpuszczać wtedy, nie? I pushbacki nam robić. Cieszyłabyś się, jakby cię spushbackował ktoś?
<laughs>
I co?
Ała! Teraz ten...
I co, cieszysz się? Fajnie tak?
Zbanują cię za przemoc. Jest.
No, niemiłe.
Przecież... Na którą stronę mocy ty przeszedłeś? Bo ja nie wiem, jak mam kontynuować tę rozmowę, bo się pogubiłam. Nie wiem, czy już ich lubimy, czy nie lubimy.
Zawsze naprzeciwko. Przecież musi być jakaś dyskusja, nie mogę się wiecznie zgadzać.
Ale ja się już zgubiłam, bo już nie wiem, może faktycznie te odszkodowania im się należą. Bo nikt nie lubi tak.
Pewnie tak. <laughs>
Fajnie?
No i widzisz.
Oddać ci? Jadłam dużo ostatnio, jak widać, mam siłę.
No i widzisz, nie jest to miłe dla nikogo. Jednak nie powinno się popełniać nielegalnych czynów. No i jeżeli policjant tańczył z jakimś gościem i nie miał pojęcia, kim on jest, no a nawet jeżeli był już skazany wcześniej, a on tam był po to, żeby resocjalizować młodzież i sobie zatańczył z jakimś oskarżonym, to chyba nie ma tu afery.
Nie wiem, gdzie zaszedł ten odcinek.
Afera jest z tym, że faktycznie imigrant z jakiegoś kraju chyba afrykańskiego zrobił sobie pushbacka na Ukraińcu. I to jest niedopuszczalne, tak?
Nie wiem, zgubiłam się w tym odcinku. Po prostu nie wiem już, gdzie jestem i z kim rozmawiam.
Ale Skorumpowany policjant.
Wyszłam teraz przez ciebie na tą ksenofobkę, rasistkę, na wszystko wyszłam przez ciebie. Takie się nagle...
Nie przeze mnie.
No widzisz? Przez ciebie tak wyszłam.
Znowu strajk policji. Co jest nie tak z żartobliwą policją? Nowa szwedzka policja. Chyba śmieją się z koloru skóry.
To w Szwecji się je te kiszone śledzie.
Chyba.
Tak mi się kojarzy.
Dobra, generalnie dajcie znać w ogóle, co wy uważacie o takim policjancie, który tańczy sobie z ludźmi na ulicy.
I o pushbackach.
O pushbackach, czy powinienem teraz domagać się zadośćuczynienia w kwocie 240 tysięcy złotych.
To ja, bo ty pierwszy mnie tak mi zrobiłeś.
Ale to nie ma znaczenia, kto pierwszy.
Ja dalej uważam, że kobiety w tym kraju mają gorzej.
Bo?
Bo jesteśmy popychane, zarabiamy mniej niż mężczyźni. Na tych samych stanowiskach. Zobacz. Ile zarabiam ja, a ile zarabia Friz.
Kto na przykład?
Tylko dlatego, że jestem kobietą?
No, trzymajcie się ciepło. No i heja.